Maryja i ojciec Pio to taki piękny, wdzięczny temat, bo to historia miłości synowskiej, miłości do matki. Tak widział Maryję jako matkę, kochającą matkę. I tu jest wiele epizodów w jego życiu, które o tym mówią. Chociażby jako chłopczyk taki mały, czasem rozmawiał w pokoju na głos, gdzie nie było nikogo. To jest świadectwo jego mamy. Jego mama przyszła kiedyś i usłyszała, że Francio, tak o nim mówiła, bo miał imię Franciszek ze Chrztu, na cześć świętego Franciszka z Asyżu, przyszła i mówi, z kim ty rozmawiasz? Francio, do kogo ty mówisz? On zaskoczony, że mama jest, on mówi, no ja rozmawiam z naszą mamą niebieską. A to jak? Ty ją słyszysz? Ty myślisz, że ona ciebie słyszy? No jak matka może nie słyszeć dziecka? No przecież matka zawsze słucha dziecka. No i taka mama zdziwiona, że on tak mówi na głos, no ale dobrze, no był pobożnym chłopczykiem, ale była zaskoczona, że tak na głos mówi i tak dalej. I ojciec Pio jako mały chłopczyk był przekonany święcie, że każdy, kto się modli do Matki Bożej, on ją słyszy. Matka Boża jego słyszy i on ją słyszy, bo miał to doświadczenie bliskości Maryi. I na dowód tego przytoczę takie zdarzenie z jego życia, kiedy brat Kamil, kwestarz nasz zakonny, brat, który kwestował jedzenie dla klasztoru, dla braci, przyszedł do Pietrelciny, tam nie było naszego klasztoru. Rodzice ojca Pio byli na polu, pracowali jako rolnicy i ojciec Pio jako dziewięcioletni bodajże chłopczyk był w domu wtedy. I przyjął tego brata Kamila, pomodlili się, porozmawiali i tak dalej. I w pewnym momencie Francio, czyli ojciec Pio jako chłopczyk, zwraca się do brata Kamila tak: bracie, ludzie nie chcą mówić, że rozmawiają z Matką Bożą, ale dlatego ciebie chcę zapytać i jestem przekonany, że mi odpowiesz na to pytanie. Ja chcę cię zapytać, czy ty, kiedy rozmawiasz z Matką Bożą, czy ją słyszysz? Bo ludzie nie chcą o tym ze mną rozmawiać. Brat Kamil się zdziwił, roześmiał i mówi, no wiesz, nikt chyba nie słyszy Matki Bożej. My się modlimy oczywiście, ale no nie słyszę Matki Bożej, żeby do mnie mówiła. A on Chwilę pomyślał i mówi tak: nie wierzę ci, że ty nie słyszysz. Jako zakonnik musisz słyszeć, co mówi do ciebie Matka Boża, bo przecież każdy, kto z nią rozmawia, to ją słyszy. No, ty musisz mówić tylko tak ze względu na to, że jesteś pokorny, że nie chcesz powiedzieć tego sekretu, ale musisz ją słyszeć. Więc ojciec Pio nie uwierzył temu bratu, że on nie słyszy Matki Bożej, więc był przekonany, że wszyscy ludzie, którzy rozmawiają z Maryją, czy modlą się do Matki Bożej, jednocześnie słyszą jakiś głos od niej. I był taki wdzięczny za to, że ten brat Kamil otworzył mu drzwi furty klasztornej, kiedy ojciec Pio zgłosił się do klasztoru. O, przyszedłeś, teraz będziemy rozmawiać razem z Matką Bożą, powiedział brat Kamil. I rzeczywiście ojciec Pio miał takie bardzo synowskie podejście do Maryi, kiedy cierpiał, był mu ciężko zwłaszcza. Jest wiele modlitw, kiedy układał takie piękne słowa i prośby do Matki Bożej. Maryjo, Ty mnie rozumiesz, najukochańsza Matko, Matulu kochana, Mateczko serdeczna i tak dalej. Tak pieszczotliwie się do niej zwracał. Pomóż mi, bądź zawsze przy mnie, bo inaczej nie przeżyję tego cierpienia, trudu i tak dalej. I rzeczywiście czuł Matkę Bożą przy sobie, czuł ją bardzo blisko, że go pocieszała. I kiedy zachorował ojciec Pio ciężko, no dokonała się taka cudowna interwencja Maryi. W 1959 roku figura Matki Bożej Fatimskiej wędrowała po Italii. Przybyła do klasztoru do San Giovanni Rotondo, a ojciec Pio był w tym czasie już bardzo ciężko chory. Praktycznie leżał na łóżku i bracia go znieśli na noszach do kościoła, aby się tam długo modlił przed tą figurą, modlił się tam serdecznie i szczerze, i kiedy skończył modlitwę, no bracia wynieśli go z powrotem do celi zakonnej. Po jakimś czasie, kilka godzin minęło i figura została zabrana helikopterem, a ojciec Pio w swojej celi zakonnej ukazał się i pomachał białą chustą Maryi na pożegnanie. Tak często robił, kiedy przychodzili do niego no, czciciele i nie mógł z nimi rozmawiać, machał przynajmniej chustą. I tak się wyżalił. Brat, który był w celi ojca Pio, słyszał takie słowa: Matuchno kochana, ty mnie zostawiasz, jak taki ciężko chory jestem, a ty mnie chcesz zostawić w takiej chorobie. Przecież ja tylu jeszcze twoich dzieci chciałem doprowadzić do Jezusa.
Pomóż mi. I świadectwo tego ojca Mario Jezuity i pilota jest jasne. Powiedzieli tak, kiedy wylecieli z San Giovanni Rotondo, coś im nakazało jeszcze wrócić. Zawrócili, zrobili 3 takie okręgi helikopterem nad klasztorem San Giovanni Rotondo i wtedy ojciec Pio doznał takiego dziwnego kaszlu, wręcz torsji, ale po jakimś czasie bardzo krótkim po prostu wyzdrowiał cudownie. I jeszcze 9 lat mógł spowiadać ludzi w San Giovanni Rotondo i wszystkim opowiadał: Matka Boża mnie uleczyła, Matka Boża mnie uzdrowiła. I kiedy umierał, jest takie piękne świadectwo gwardiana, który był przy nim i pokazał mu obraz z jego matki rodzonej, którą ojciec Pio bardzo kochał. A ojciec Pio ostatnie słowa, które wypowiedział: ale ja widzę dwie mamy. Ja widzę dwie mamy. Czyli tą ziemską na fotografii i tą Matkę Niebieską, która go wzięła w ramiona i zaprowadziła do Boga na drugi brzeg życia. Więc jeszcze jedna sprawa jest bardzo taka piękna. 3 lata temu bracia San Giovanni Rotondo zapragnęli, aby nie tylko figura Matki Bożej Fatimskiej wędrowała po Italii i ich klasztorze, ale by przybył obraz Matki Bożej Częstochowskiej do San Giovanni Rotondo. Ten obraz, który wędruje po naszej ojczyźnie już od wielu lat. I rzeczywiście z Jasną Górą żeśmy to załatwili, że mogliśmy ten obraz przewieźć do San Giovanni Rotondo. Bracia przygotowali przepiękną uroczystość. Pojechaliśmy do Foggi, głównego miasta w tej okolicy, i tam helikopterami przewieziono cudowny obraz razem z nami do San Giovanni Rotondo na pamiątkę tego uzdrowienia ojca Pio przez Maryję. Helikopter zrobił tak samo 3 takie piękne okrążenia nad klasztorem i rzeczywiście odbyła się piękna procesja do sanktuarium ojca Pio przez całe miasteczko. Ludzie tłumnie brali udział w tej procesji, była modlitwa, słowa Jana Pawła II o Maryi. I rzeczywiście, kiedy przybyliśmy do sanktuarium San Giovanni Rotondo, tam obraz Matki Bożej Częstochowskiej został umieszczony w głównym ołtarzu, przepięknie udekorowany, na takim tronie ustawiony, i tam przez cały tydzień ludzie modlili się w San Giovanni Rotondo przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Przybywały różne pielgrzymki z biskupami z okolicznych diecezji, a w ostatnim dniu Przewieziono ciało ojca Pio z tej dużej bazyliki do sanktuarium tego Matki Bożej Łaskawej, gdzie był obraz Matki Bożej Częstochowskiej i tam ojca Pio także przedstawiono właśnie Matce Bożej Częstochowskiej, aby tam się też za nas już żyjących jako święty mógł pomodlić przed obrazem jasnogórskim. Więc to był taki piękny polski akcent w San Giovanni Rotondo.